Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną częścią z mierzeniem ubrań z działu dziecięcego. Tym razem mam ubrania z Zary. Wydaje mi się, że tam akurat mają najciekawsze kroje, które są bardzo zbliżone do Zary damskiej. Plusem jest to, że te ubrania są trochę tańsze. Wszystko, co zamawiam, jest na 13-14 lat, czyli około 164 cm wzrostu. Ja mam 157 cm. Natomiast wydaje mi się, że te ubrania tak można je porównać do S, XS z działu damskiego. Zanim zacznę mierzenie, to na moim Instagramie w tym momencie wpadła rolka z mierzeniem zestawów z działu dziecięcego z Zary. Tutaj możecie zobaczyć moje zamówienia. Zresztą na sobie też mam jeden z kompletów. Co prawda ten komplet akurat niestety już nie jest dostępny. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie na bieżąco, to na pewno go widzieliście, bo wrzucałam w nim i różne zdjęcia, i storiesy, i oznaczałam Wam numery referencyjne jeszcze zanim został wyprzedany, więc jak chcecie być na bieżąco, to koniecznie tam wpadajcie. Przechodzimy do mierzenia i pierwszą rzeczą jest kamizelka. Tego typu kamizelki w ostatnim czasie są bardzo modne i kosztują między 200-250 zł w różnych sieciówkach, przynajmniej ja widziałam je w takich cenach, a słuchajcie, na Zarze dziecięcej jest to cena 119 zł, więc taniej. No i co? Przymierzam. Okej, moim zdaniem jest to totalnie rozmiar S w porównaniu do działu damskiego. Zobaczcie, że jest fajna, obszerna, mogłam powiedzieć, że jest nawet taka oversize'owa. Ma kieszenie i przede wszystkim ona jest tak cieplutka, jest taka gruba. W dodatku, jak widzicie, ma też spory kaptur. No i ma w ogóle bardzo ładny kolor. Czasem te beże są, wiecie, wpadające albo w róż, albo w zieleń, a tutaj wydaje mi się, że to jest taki idealny beżowy kolor, więc naprawdę bardzo fajna propozycja. Lecimy dalej, słuchajcie, stwierdziłam, że muszę przymierzyć taką kurtkę, płaszczyk futerkowy. Znowu jest to bardzo grube, cieplutkie, ocieplane w środku, więc coś idealnego na zimę. Cena już była niestety trochę wyższa, bo 229 zł. Natomiast wciąż wydaje mi się, że jest to cena albo porównywalna do działu damskiego, albo troszkę mniejsza. W różnych cenach potrafią być te kurtki, no szczególnie w Zarze, czasem to nawet można tam znaleźć kurtkę i za 600 zł. Okej, ale szczerze mówiąc, krój w niej już nie jest taki oversize'owy. Na długość jest idealna, zresztą sami widzicie, długość jest naprawdę spoko, kaptur tak samo wielki, obszerny, cieplutki, ale jednak, zobaczcie, rękawy w nim są już trochę krótsze, więc tu niestety chyba ta kurtka odpada. Albo wiecie co, ja też jestem przyzwyczajona do tego, że kurtki mnie zawsze tak zalewają i po prostu mam zakryte ręce i dla mnie idealna długość w kurtce rękawa jest taka. Natomiast często mierzę też ubrania z Kasią Osipowiczką na niska kontra wysoka i wtedy takie kurtki zazwyczaj u niej mają dobrą długość właśnie jak są do nadgarstka. Więc wszystko zależy od upodobań. Jeżeli dla Was do nadgarstka to jest dobra długość, nie za krótka, no to jak najbardziej można wtedy taką kurtkę złapać.
Dobra, lecimy dalej, odkładamy kurtki i czas na różne zestawy. Może nie takie dosłowne, bo dosłowny zestaw będę miała tylko jeden, ale będę tutaj łączyć górę z dołami. I tak, na pierwszy ogień idzie zielony sweterek w takim kolorze bottegi, bardzo modnym. W sumie ten kolor już nie wiem, ile czasu jest <laughs> modny, ale cały czas z mody nie wychodzi. Kosztuje on 99 zł, a tutaj mamy spodnie. Spodnie jeansowe. Ja w ogóle mam problem ze spodniami z działu damskiego, bo często są na mnie za długie, wszystko muszę skracać, więc tutaj się ratuję działem damskim. Plus są tańsze. No te spodnie akurat kosztują 89 zł, więc jest to naprawdę bardzo dobra cena. I jak widzicie, są czarne, rozszerzane na dole i dodatkowo mają dwa kolory materiałów. Od wewnątrz są trochę jaśniejsze, od zewnątrz ciemniejsze, plus jeszcze są takie asymetryczne z przodu i od tyłu. I to, co jest zawsze we wszystkich spodniach z działu damskiego i w Zarze, i w H&M-ie, to to, że mają tutaj znowu w talii taką gumeczkę, guziki i po prostu możemy sobie to ściągnąć, dopiąć, dopasować do naszej talii, więc mamy i super długość, i super talię, i te spodnie zazwyczaj są bardzo fajnie dopasowane. Także bez zbędnego gadania idę się w to przebrać. Okej, zacznijmy od swetra. Powiem Wam, że jest idealny, właśnie taki fajny, obszerny, można sobie spokojnie schować w nim ręce, czyli tak jak ja najbardziej lubię. Kolor przepiękny, w ogóle fajna jest ta struktura. Po prostu takie warstwy materiału zrulowane, podszyte, nie wiem, jak to jest zrobione, ale wygląda naprawdę ciekawie. Jeżeli chodzi o spodnie, to długość jest spoko, chociaż szczerze mówiąc wolałabym, żeby były tak 2 centymetry dłuższe, żeby nachodziły na buty, ale to też zależy, kto jaki krój woli, bo naprawdę nie wygląda to źle. W talii super się dopasowują. Nie wiem tylko, czy podoba mi się ta asymetria tutaj, czy to faktycznie <laughs> dobrze wygląda, więc z przodu trochę dziwnie, ale na przykład z tyłu już dużo, dużo lepiej się to układa, mam wrażenie. O! O! Ale dziwna kieszeń! Kieszeń jest przeszyta, jakby nie mogę tutaj... I zobaczcie, że ta jest wyżej, ta jest niżej, nie mogę tutaj nic ręki włożyć, ale dziwne. A z przodu? Nie, z przodu ma już normalne kieszenie, okej, czyli z tyłu są bardziej ozdobne, z przodu są normalne. No ale ogólnie są ciekawe i naprawdę są bardzo tanie jak na dżinsy. Sweterkowi dałabym 10 na 10. Spodnie kwestia po prostu upodobania, ale dobrze się dopasowują, właśnie fajnie można je sobie tutaj gumkami ścisnąć w talii. Ja sobie je delikatnie zmniejszyłam i naprawdę spoko to wygląda.
Dobra, to teraz robimy małą podmianę swetrów, ponieważ zamówiłam jeszcze taki jeden biały sweterek, chociaż powiem Wam, że teraz jak zobaczyłam go na żywo i jak go dotykam, to mam wrażenie, że jest strasznie taki cieniutki i taki mało przyjemny, nie wygląda porządnie. Jego cena to 70 zł, więc mniej niż klasyczny sweter, ale wcale nie tak mało. Lecę się w niego przebrać. No dobra, w sumie na sylwetce nie wygląda tak źle. Znowu jest taki bardziej obszerny, można schować sobie tutaj rękawy, jak widzicie też jest troszeczkę dłuższy. Jest to taki typowy, klasyczny basic, więc jeżeli komuś brakuje takiego w szafie, no to w sumie za tą cenę można taki złapać na Zarze dziecięcej. Na pewno lepiej się prezentuje niż na wieszaku, więc teraz zmieniam o nim zdanie i w sumie na ciele też jest przyjemny, nie jest gryzący. No i też nie wiem, co tutaj więcej o nim opowiedzieć, bo sami widzicie, że jest to klasyczny basic, nic tutaj odjechanego się nie dzieje, także taki oto biały sweter. Lecimy dalej, zapewne większość z Was zauważyła, że są tutaj buty. I tak, te buty również są z działu dziecięcego. Buty z Zary Kids zamówiłam tylko raz. Było to w jednym z odcinków letnich, gdzie zamawiałam klapki, albo, a może to było z H&M-u? Sorry, to było z H&M-u. Zamawiałam klapki z H&M-u i one były naprawdę genialne. Właściwie to mam je do tej pory w swojej szafie. A tym razem postanowiłam przymierzyć, przetestować buty z Zary dziecięcej, takie jesienno-zimowe i dopasowałam je do dwóch zestawów. Tutaj mam pierwszy zestaw i to już jest taki faktyczny zestaw. I mamy tutaj koszulę oraz spódniczkę. Jest to zestaw w pepitkę i jak widzicie, spódnica jest asymetryczna i ma też po boku kawałek paseczka. On nie spełnia funkcji <laughs> zmniejszania i powiększania spódniczki, spełni funkcję tylko i wyłącznie ozdobną. Z boku mamy suwak, a jeżeli chodzi o tą koszulę, tak jak widzicie, nie jest ona aż tak długa, nie jest to taka typowo obszerna koszula, ale może też dlatego, żeby nie zasłaniać spódniczki, także przebieram się i zobaczymy, jak będzie to wyglądało, ale zapomniałam o butach. Do tego założę takie długie, ciężkie buty. One kosztowały 219 zł. Nie jest to jakoś super mało, aczkolwiek wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Jestem ciekawa, jak się sprawdzą, także teraz idę się już w to wszystko przebrać. Okej, powiem Wam, że tak jak zazwyczaj uwielbiam zestawy, tak mam wrażenie, że tutaj ten zestaw troszeczkę za bardzo się zlewa. Ta koszula jest na zatrzaski i tak by się prezentowała, jakby była zapięta. Troszeczkę tak brakuje sylwetki, brakuje jakichś kształtów, natomiast jak jest rozpięta, to i tak mam wrażenie, że gdzieś ta sylwetka się w tej stylówce gubi. Jakbyśmy mieli to, nie wiem, gdzieś tak zarzucone, spuszczone <laughs> na ręce, no to lepiej, no ale nie po to się kupuje koszulę, żeby ją nosić w ten sposób. A tak wygląda dosyć dziwnie, więc raczej bym nie łączyła tego razem, spódniczka osobno, koszula osobno, bo tak to naprawdę jest bardzo fajne. Zobaczcie, że rękawy są spoko, nie są za krótkie. A z kolei spódniczka też ma bardzo fajny rozmiar. Jest taka, no niby delikatnie odstająca, ale to jest taka, wiecie, że czujecie się swobodnie, nic mimo wszystko z talii się nie zsunie. Tak wygląda z przodu, tak się prezentuje od tyłu. No dobra, no w sumie tak jak <laughs> patrzę od tyłu, to nie jest jakaś super długa, ale nie jest zła, jakby komfortowa, jest luz, więc naprawdę spódniczka bardzo fajna, bardzo wygodna. W ogóle buty. Ja bym nie powiedziała, że to są buty z działu dziecięcego, powiedziałabym, że to są normalne, modne buty z działu damskiego i są mega wygodne, są tak mięciutkie i nie wiem, mam wrażenie, że są dużo lepiej zrobione niż te buty, które zazwyczaj dostajemy na dziale damskim, bo tam często są takie twarde, tu od razu pięta obciera, tu gdzieś coś boli, tutaj coś jest ciasnego, a te są takie mięciutkie, że naprawdę mega fajne. I ja zamówiłam mój klasyczny rozmiar 38. Wydaje mi się, że na Zarze dziecięcej jest chyba do 39, więc jest to naprawdę spory rozmiar, szczególnie że większość dorosłych kobiet ma rozmiar 37, 38, 39 i dokładnie ten sam rozmiar możemy znaleźć na Zarze dziecięcej. No dobra, i przechodzimy do ostatniej stylizacji, która również składa się z trzech rzeczy. Pierwszą z nich jest taka oto koszula. Zobaczcie, że ona już jest dużo dłuższa, już widać, że jest taka oversize'owa. Kosztowała 119 zł, więc to jest bardzo, bardzo dobra cena jak za taką kurtkę koszulową. Do tego, słuchajcie, zamówiłam leginsy, ale to, co mnie zdziwiło, te leginsy, uwaga, uwaga, przyszły z tym. Ktoś zapomniał tego odpiąć, więc choćbym chciała je zostawić, nie wiem jeszcze, czy będą dobre, ale nawet gdybym chciała je zostawić, to i tak muszę je odesłać, no bo co ja zrobię z takim klipsem. Kosztowały one 59 zł i mam wrażenie, że mogą być dosyć luźne, przynajmniej tak wyglądają. No wiecie, leginsy zazwyczaj są takie malusieńkie i rozszerzają się na nodze, fajnie się dopasowują, a te od razu wyglądają jak wielkość nogi, więc nie wyglądają na opinające, ale o tym się przekonamy za chwilę. No dobra, i do tej stylizacji, słuchajcie, dopasowałam jeszcze takie śmieszne różowe buty. Znaczy śmieszne, nieśmieszne, modne. No teraz kolorowe buty są mega w modzie, szczególnie z kolorowymi podeszwami. Myślę, że będzie to idealnie pasowało do tej koszuli, kurtki koszulowej. Nie wiem tylko, czy te leginsy będą z tym fajnie współgrały, no ale nałożę je po prostu, żeby wam jakoś to wszystko naraz pokazać. No i lecę się przebrać. Dobra, słuchajcie, jeszcze zanim się przebiorę, to stwierdziłam, że pokażę wam samą tą spódniczkę bez koszuli na sobie, bo jak zdjęłam tą koszulę, to mam wrażenie, że wygląda ona jeszcze fajniej, ciekawiej, jednak ta koszula troszeczkę tam przeszkadzała, więc tak się ona prezentuje. No i teraz lecę się przebrać w różowy zestaw. Wiecie co, te leginsy tak psuły efekt tych butów i koszuli, więc stwierdziłam, że pokażę wam je osobno. Tak się one prezentują. Przede wszystkim nie mają wysokiego stanu. Myślałam, że jednak będą miały wysoki, a jak widać nie do końca. Teoretycznie dobrze się układają, praktycznie nie są opinające, są bardzo grube i takie No nie wiem, mam wrażenie, że one pogrubiają przez to, że nie do końca dobrze się opinają na nodze. Tutaj na przykład są luźne, mimo że tego nie widać, bo są grube, więc one tak odstają od nogi, a wyglądają, jakby ją opinały. Dosyć długie są, powiem Wam, że tutaj mi marszczy się ten materiał, odstaje i ta gumka całkowicie spada z pięty, nie trzyma się bez butów na pięcie. Na mnie akurat nie do końca leżą, nie do końca mi się podobają, aczkolwiek nie ma tutaj co ukrywać, są bardzo grube, bardzo ciepłe, więc nawet na zimę jak ktoś idzie, nie wiem, na narty czy coś i chce założyć coś ciepłego pod spód, to te sprawdzą się wtedy idealnie. No dobra, to teraz przebieram się w różową koszulę, różowe buty i wracam do Was z ostatnią stylizacją. Tadam! I tak się to prezentuje. Słuchajcie, założyłam pod tą koszulę krótkie shorty, żeby dobrze Wam ją pokazać, żeby dobrze pokazać buty. Dlatego, że do takich butów długich raczej lepiej sprawdzą się albo leginsy, albo rajstopy. I wtedy właśnie jakaś sukienka, jakaś spódniczka, albo właśnie taka koszula pod warunkiem, że właśnie mamy rajstopy, mamy biker shorty pod spodem, to też zawsze fajnie wygląda. No więc co, tak to się prezentuje. Buty znowu mega mięciutkie, mega wygodne, porównywalne do tych czarnych. Są przeurocze, słuchajcie, no mega słodkie. Jak ktoś chce zrobić właśnie jakąś kolorową stylizację, no to myślę, że te sprawdzą się super. A koszula też jest naprawdę bardzo fajna. Długość rękawów i wszystkiego, jak widzicie, jest idealna. Dla mnie po prostu 10 na 10. Tak się ona prezentuje z tyłu, oczywiście jest odrobinę dłuższa. I jest ona na guziki, spokojnie można ją sobie też nosić rozpiętą. Ja dzisiaj nie mam dobrej stylizacji do tego, żeby wam ją pokazać jako rozpiętą, bo wyglądam tak bardzo domowo, dresowo. No ale zobaczcie, że fajnie się układa, jest naprawdę bardzo ładna. O, i ma jeszcze po boku dodatkowe kieszenie. Też super plus, bo nie wszystkie kurtki koszulowe mają kieszenie, te z działów damskich, a są minimum 2 razy droższe. No dobra, i teoretycznie to już było wszystko, ale przed chwilą dosłownie przyjechał kurier i przywiózł zestawy właśnie z Zary dziecięcej, które będę Wam pokazywała na Instagramie. Więc słuchajcie, robimy taki mały sneak peek. O Boże, jaki to jest piękny kolor! Mam tutaj różne sweterki, są też spodnie, takie dzianinowe, domowe. Tutaj jeszcze coś mam. Tu mam jeszcze jakiś inny zestaw. Nie będę teraz tego otwierać, będę to wszystko robić na Instagramie, na Reelsie. No ale to była taka mała zapowiedź, także jeżeli chcecie zobaczyć, jak to się układa, jak to można fajnie stylizować, chcecie też bezpośrednie numery referencyjne do wyszukania tego na stronę, to wbijajcie na mojego Instagrama, tam też możecie mnie śledzić na bieżąco, aby nic Was nie ominęło. No a ja się już z Wami żegnam, mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa!